Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czesia. Dzisiaj jesteśmy w nowej grze na moim kanale i zawieszam Minecrafta, bo nie mam naprawdę... Nie wiem, co z niego nagrywać. Pewnie Cham, nie wiem, czy mogę to zdradzać, ale Cham planuje nagrywać ze mną serię Survival, więc tam się pojawię. Kiedyś jeszcze pewnie coś nagram z Minecrafta, ale na razie nie wiem co. No i co, no dzisiaj gramy w grę The Escapist. O co chodzi w tej grze? Jesteśmy więźniem, który chce uciec z więzienia. Koniec tematu. Tych więzień jest naprawdę masa. Ja je wszystkie przeszedłem. Możecie mieć za to straszny ból, że będę wszystko wiedział, ale możecie mi pisać jakieś rady, bo będę chciał na pewno przejść te wszystkie więzienia. Eee... No i co no? Gramy, no zaczynamy od tego samouczka, żeby, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, na czym gra polega. Uciekasz? Fajnie. Dobra, to ja sobie przestawię mikrofon. O. Żeby mi nie, nie przeszkadzał. Dziwnie go sobie ustawiłem. O. Teraz trochę inaczej pewnie będziemy słyszeć, lecz trudno. Uciekasz? Fajnie. Dobrze, o to chodzi. Czas wypróbować ten plan. Wszystkie przygotowania i ciężka praca teraz przyniosą owoce. Do dzieła! Stero do sterowania więźniem użyj klawiszy łazdu, czyli takiego zwanego wsadu. Przejdź do swojego biurka i otwórz je za pomocą lewego przycisku myszy. Zabierz z biurka wszystkie przedmioty. Czemu ja gadam to w takim stylu, jakbym miał, nie wiem, zaraz stracić kręgosłup albo płuca. E, nieważne, nie przeczytałem tego, co to było. E, stań obok biurka i użyj, od, i użyj odpowiedniego przycisku kierunkowego, żeby na nie wejść. Ta muzyka jest zbyt spokojna dla mojego głosu. Walić no. Ja wiem to wszystko, nie chce mi się tego czytać. Wejdź do otwartego przewodu wentylacyjnego, klikając go lewym przyciskiem myszy, po wejściu do środka przeczołgaj się do sąsiedniej celi. Jeżeli mam, w ten sposób mam się czołgać, to nieźle. Migająca ikonka worka nad głową Durdensa oznacza, że ma on jakieś przedmioty do sprzedania. Kliknij go prawym przyciskiem myszy, żeby otworzyć profil postaci. Kupujemy se mydło, świetnie, teraz możesz zrobić sobie broń, otwórz menu tworzenia przedmiotów, dodaj te dwa przedmioty, aby użyć. Przepraszam, że ja tak pędzę, może chcielibyście, żebym to wszystko czytał, ale ja po prostu... Co? Ten, jak to się nazywa? Ma... Mały spoiler, to... Mały spoiler, to więzienie będzie jako pierwsze i z niego mam nadzieję, że dzisiaj uciekniemy. Dobra, więc trzeba go walnąć. Auć, jeśli stoisz obok nieprzytomnego strażnika i klikniesz na niego lewym przyciskiem myszy, możesz ukraść jego przedmioty. Zgarnij jego strój.
Zakładamy, a tu było... Ale nieważne, było coś do przeczytania. Świetnie wyglądasz, teraz wyjdź na zewnątrz na prawo i skieruj się na północ obok strażników. Tam czeka na ciebie wyjście. Nie znam cię, brachu. Ja też się nie znam i nie zawitam to długo. Bardzo dziura, wykopana już dla mnie tutaj. Sam sobie wykopię. Sama gra na pewno nie będzie taka prosta, uwierzcie mi. Przekopanie się do, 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 przekopanie się do wolnej przestrzeni oznacza, że możesz kopać w górę i wydostać się spod ziemi. To było całkiem proste, prawda? Teraz wystarczy już iść przed siebie. Wolność czeka! Yeah! No więc lecimy sobie od razu do pierwszego więzienia. Kim my sobie możemy tutaj jakimś fajnym być? Dobra, jestem już po cięciu, już wróciłem i kogo bym sobie wybrał, żeby być nim? Zwykły taki, taka czacha normalnie, tylko zarośnięta. Murzyn, Blondis, starusz... O, staruszkiem trzeba będzie kiedyś uciec, ej, teraz mnie nie, nie chcę. Jakiś yo-yo, bo ma niebieskie włosy i tego dostojnego wąsa. Jakiś Afrykańczyk. A będę rudy, oczywiście nazywamy się Czesio. Dalej. A dobra, muszę nazwać więźniów, więc znowu robię cięcie. Dobra, więc jestem już po nazwaniu wszystkich więźniów. Strażników nie nazwałem, więc jest cza-, mamy tutaj Czama, mamy Kapiszona, mamy Polandpoka, mamy Chris Gamesa, mamy Kapireca, mamy Flexo, mamy Venila, mamy Kronaxa, no i Halo. Wcale nie jest tak, że Halo jest ostatnim moim subskrybentem i nie miałem pomysłu na żadną inną nazwę. Walić. Czesio, nasz drogi pensjonariuszu, witamy w Center Perks, najwygodniejszym w kraju więzieniu o obniżonym rygorze. W imieniu całego personelu życzymy Ci szczęśliwego i relaks-, relaksującego pobytu. Czyli, mówiąc krótko, jesteśmy w Norwegii, gdzie za zabójstwo idziesz nie do hotelu, a nie do, do więzienia. Jeśli znudzi Cię bezpłatna telewizja, to pewnie pograj sobie na naszym P S pięć i, i pograj na naszych komputerach za trzydzieści tysięcy z pięć, z czterema i dziewiątkami i o, y, sto dwadzieścia gigabajtów ramu i pięć R T X-ów. Nieważne. Y, jeśli znudzi Cię bezpłatna telewizja kablowa, z dumą zaproponujemy inne ekscytujące atrakcje, jakie oferuje nasz ośrodek. Strażnik Alberto Valero i lecimy dalej. Super muzyczka gra. Możecie sobie to czytać, jak chcecie, bo, bo ja tak jakby nie chcę mi się tego czytać. Ustawić się w szeregu, kogo będziecie przeszukiwać. Czemu mnie? Czemu mnie i wal się.
To więzienie aż po sobie pokazuje, że jeśli z niego nie uciekniesz w dwa dni, jesteś cipą. Dobra, już od razu zrobię sobie manekina. Yy... Możecie być zdziwieni, czemu ja tu wszystko tak robię, ale no ja, ja już stąd uciekam, no. Dobra, sam ważne później, zamknij. Ale rapsy lecą, du du du, nieważne. To może poczekajmy, albo sobie od razu zacznę już rozwalać. Bo to jest śniadanie, jest, rozwaliłem. Może oszczędź. W więziennej siłowni może budować swoją siłę i szybkość, no. Ogarnij się downa! O, dziękuję. Stąd nie mogę wyjść, bo będą mnie gonić. A co tu jest? Tu coś jest. Nieważne. Nigdy nawet nie wiedziałem, że coś tu jest. Dobra, ja poczekam jeszcze chwilę, aż mi zejdzie. O, jest osiemdziesiąt dziewięć, już nie powinni mi do mnie strzelać. A jak nawet by mnie zastrzelili, to trudno. Um, drzwi. Jeszcze kiedyś byłem rzeźnikiem? Spoko. Chyba nie najgorsza fucha. Myślałeś kiedyś o ucieczce? Ja o niej myślę od początku. Od kiedy się obudziłem w tym więzieniu, ponieważ mówili mi, żebym się napił tego, bo będę potem mądrzejszy, a to jakieś gówno, w którym się śpi. Yy, obudziłem się za dziesięć godzin na lotnisku w Radomiu i wywieźli mnie tu. Od razu już myślałem o ucieczce. Siema Wenil. O, widać, jest nie do użytku. Czasem zaśmieję się do siebie przed zaśnięciem. Oczywiście, przez drzwi se przejdźmy. Nie. Spokojnie, strażnicy. Proszę tu nie iść. Stop it, get some help. O, o nie, zaraz będzie obiad. Ja, ja w sumie sobie odpocznę i dalej będę to rozwalę. Jest! Udało się. Mamy tylko cztery widelce, więc nie mogę ich marnować. Obiad, spoko. Ja sobie odpocznę. Może jakiś... Yy, niech mi zejdzie zmęczenie. Nie wiem po co, ale niech tak będzie. Dobra, spoko. Teraz proszę... Ale zamknij ryj. Lecimy dalej.
Yy... No wydupiaj, teraz będą do mnie strzelać. Zdupcać. Potrzebuję rozdupić tą ścianę. No i super. Dobra, wali, zaraz tam pójdę, dajcie mi rozwalić tą ścianę do końca. O, mój łokieć. Będzie chyba na styk, zostanie mi tu piętnaście procent, nie? Czy więcej? Dobra. Zaraz idę. Bierz się za... Zaraz ja ci przypierdolę. Już. Super, już biegnę. Ej, Czesio, platuj teraz. Nie denerwować mnie. O, widelec. A dobra, nie oddam ci go. Czy mam, czy mam w tym... Co? Nieważne. Nie potrzebuję waszych instrukcji. Wkurzyliście mnie już wystarczająco. Ej, to ja sobie tu zostawię. To se umyję, to se dam. Żeby... Ponieważ potrzebuję munduru strażnika. Na pewno będzie z nim bezpieczniej, a skoro mamy go na wyciągnięcie ręki, to czemu by nie korzystać? E, pff, za dużo, ale wa- dobra, walić to. Weźmiemy sobie to i to. Widzicie, jak ładnie piorę. Ja się przebiorę, żeby mi nie zarąbał te tego. Teraz patrzcie, przechodzimy sobie na luzie, w ogóle bramka nie pika, elo. E, co ty robiłeś tu? O nie, przesadziłeś. Przesadziłeś. Dobra. Opoglądamy sobie, nie wiem, jakichś sąsiadów czy cokolwiek innego. Zaraz teraz będzie siłownia. Spoko, to ja sobie podpakuję trochę już. Ale w zasadzie wszystko mam już zrobione, teraz tylko trzeba czekać na tego, na noc. Sobie podboostuję statystyki, żeby mieć więcej punktów na koniec. Czy chcę powiedzieć, że już ten odcinek też raz nagrywałem kilka dni temu. Nie nagrała mi się muzyka, jeśli znowu mi się nie nagra muzyka z gry, to ja kogoś zabiję. Znaczy pewnie wtedy nie zobaczycie tego odcinka nawet. Ale... Ale okej. Okay. Dobra, podpompujemy. Spoćmy się trochę. No właśnie, pompa team. Andrews. Zaraz, właśnie. Szybko sprawdzić. Nie mają nic. No nie, nie sprawdziłem Kronaka. Um, Dobra, jeszcze się nie naćwiczyłem. Jak zaczną na mnie drzeć, że ćwiczę, to ja nie wiem, co zrobię. Dobra, już sobie poćwiczyłem w miarę. Dobra, wa- walić was, ja pompuję, myślałem, że pompuję dalej, nie że wychodzę. Nie wiem, czy będzie słychać moją klawiaturę, ale może słychać. Um, nie wiem, już tej siły mamy. Dużo. Przynajmniej mi się wydaje, że dużo. O, pompuj! Tak! O, no, szkoda. Za mało. O, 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 o. No. No, wywalać! No ale masz, gówno masz. Jezu, co wy się tak zaczęliście nienawidzić, Kronax i Cham. Kolacja. No, no normalnie, co to za... Czy to jest w ogóle więzienie? Jak tu jest, są trzy posiłki dziennie, to, to jest w ogóle więzienie. Ale teraz będzie czas wolny. Właśnie, wiem, co muszę zrobić. Zjem tylko trzy porcje, bo jestem na diecie. Kto to powiedział? Kto tu jest na diecie? Dokładkę? Nie. To idę odłożyć te noże pod ogrodzenie. I jedzenie też sobie jakieś się tu doniosę. I co? Jeszcze właśnie muszę jeszcze przeszukać szafki na szybkości. Cza-, czas w tych escapistach mija dosyć, dosyć bardzo szybko. Masz pilnik! Da, nie, jeżeli znajdę taśmę i ten drugi pilnik, to będę królem życia. Zrobię achievementa wtedy. O, ja to muszę zrobić. Będę musiał mieć ogromnego farta, którego najpewniej nie będę miał. Mamy taśmę, jeśli znajdę drugi pilnik, to... Nie no, please. Chcę biurko, nie kibel. Nie no, jak znajdę, to... to... Tam, przyjaciel. Nie. Masz! Ło! Powiedz, co mogę zrobić. Nie, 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 ja, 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 tak, ja, ja. Yy, uczyć się muszę fastem. Będę szybko klikał. Muszę się pouczyć jak najwięcej, potrzebuję zrobić te obcęgi.
Może zrobię achievementa, że ucieknę pierwszego dnia. Nie minie, nie minie przed północą ucieknę. Mam szansę to zrobić. Ja się uczę aż do apelu. Teraz. W sumie to mogę nawet odwalić ten apel, bo przecież nie mam nic nielegalnego. Dobra, myślę, że trochę już y, się nauczyłem. Czy coś jeszcze? Mamy liche obcążki. To może być to, to może być to. Tutaj bierzemy mundur strażnika. Jedzenia nie! O nie, nie mam jedzenia. Może być przypał. Może być fypf. Fypf może być. Mam ciastko. Dobra, może być. Trochę tu przeszukuję w poszukiwaniu jedzenia. Bo może mi się ono przydać, patrząc na stan mojego zmęczenia. Mm. Dobra, zapalnik jest przeszukiwany. Mam to gdzieś. Idź sobie. Nie, nie, nie idź tu. Please. Dobra, cia- samo ciastko może mi wystarczy, ale jeszcze może trochę pośpię. Zanim stąd ucieknę. Chyba trochę poś- prześpię się chwilę. O ile zdążę. Zaraz będzie ten. Już jest koniec apelu. Dobra. Co? O nie! Nie byłem na... Fucking hell! Ale dobra. Nie byłem na tym, na A P... Nie byłem... Nie byłem na apelu. Nie byłem na apelu. Zaczęli mnie gonić. Fyp, fyp. Dobra, ja się schowam tutaj. Daj się mi się położyć. Please. No nie, a taka była dobra szansa. O nie. <laughs> Dlaczego? Dobra, przebie przebiorę się. Dlaczego? Zarąbali! O nie! Nie wierzę! Nie! Nie! Zarąbali widelec! Nie!
Dobra, już próbuję uciec z tego więzienia trzeci raz. Dwa razy sfailowałem, raz to nagrałem, raz, drugi raz nie. Teraz już jesteśmy znowu, nawet nie nazywałem, nikogo nie nazywałem w tym więzieniu, po prostu... Jezus, ile, ja już siedzę czterdzieści minut nad tym odcinkiem, ja już nie chcę. To już mnie przerasta, ja w sensie... Zabrakło widelców, miałem śrubokręt kupować, ale miałem dużo hajsu, więc w sumie mnie to nie obchodziło zbytnio. Jak teraz mi się nie uda, to stawiaj tą ścianę. Oraz są moje noże, jakby tych noży nie było, to naprawdę bym już taki rage by był, że nie wiem, czy bym nie dogrywał po odcinku nic. Dobra, może to zdążę zrobić. Oby. Um, um, robimy to. Wie, jakby mi zabrali te noże stąd, to w razie czego mam ich na styk. Mm. Zbliżają się, idą po moje dupsko. Oni nadchodzą. E, dobra. Bierzemy ciastko i muffinkę. I, i nie żremy, tylko kopiemy dalej. Tniemy dalej. Pff, ale to jest stresujące, muszę powiedzieć. Boże. Ale Jezu. Nie chcę gadać, jak jestem wkurzony, o. Bo nikogo to interes- nie interesuje. No już zaraz się przetniemy i zaraz uciekniemy. Wywalaj. Dobra, tniemy, tniemy. Tniemy. Jest! W końcu! Jeszcze nigdy tyle stąd nie uciekałem. Czy pobiłem swój rekord przynajmniej? Nie no, raczej nie. Eee, tak, pobiłem swój rekord. Ja cały czas swoje rekordy pobijam. Dobra. Eee, w następnym odcinku uciekniemy z... Znaczy uciekniemy. Wiecie, zrobimy sobie, myślę, że jeden dzień z tego więzienia. Albo dwa, nie wiem, czy jeden, czy dwa będę nagrywał. Piszcie w komentarzach, czy ale już nie mogę mówić nic. Yy, piszcie w komentarzach, yy, jak mam nazwać więźniów, w sensie możecie wybrać, że albo wybrać jakąś nazwę, albo swój nick. Albo swoją nazwę i nick. Albo nawet kilku możecie napisać. Napiszcie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.